Witam bardzo serdecznie, Pasieka MARCYŚ. Dzisiaj jestem na pasieczysku, aby dokonać przeglądu niedawno zrobionych odkładów. Był to odkład robiony tutaj na pasieczysku, więc no na pewno pszczoła lotna wróciła do swoich rodzin. Poddałem tutaj matkę w klateczce unasienioną. Muszę przejrzeć w tej chwili rodzinę, aby sprawdzić, czy nie pociągnęły mateczników. No i tutaj niestety jakieś miseczki założyły, więc będę musiał przejrzeć inne rodziny. Jeżeli jest taka sama sytuacja, to wtedy po prostu zamienię. Zaraz zobaczymy, jak wygląda sytuacja na pozostałych ramkach. Pszczoły są spokojne, więc tutaj wszystko powinno być niby w porządku, ale niestety nie jest. Na tej ramce tutaj prawdopodobnie nie było już larw, więc tutaj nie pociągnęły. Zaraz zobaczymy. Na klateczce nie ma propolisu. Więc tak to wygląda sytuacja. Matka niestety nie została przyjęta. Będę musiał tutaj coś kombinować albo przełożyć z innej rodziny jakąś matkę, jeżeli też jest taka sytuacja, bo zrobiłem tych odkładów 4. Jeżeli no w innych się poprzyjmowały, to będę musiał po prostu z Mini Plusa wziąć tutaj matkę i poddać w klateczce. Dziękuję za uwagę. Pasieka MARCYŚ, pozdrawiam.